Kurwa był! Widziałeś to? Witam wszystkich na kanale Fox Rage Polska, Marcin Gajdamowicz. Witamy z pięknego miejsca, jakim jest Odra. Dzisiaj co? Piękna polska złota jesień. Mamy ochotę złowić pięknego jesiennego bolenia. Zobaczymy, jak to w ogóle po powodzi, bo jest to pierwszy raz, jeszcze nie pływałem, był zakaz pływania. Można powiedzieć, jeszcze wysoka woda, ta popowodziowa. No i co? Na pewno miejscówki mi się pozmieniały, bo tego piasku troszkę zabrało, pewnie gdzieś tego piasku nasypało. No i co? Trzeba wszystkiego uczyć się na nowo. Karta jest czysta, można powiedzieć, kartka czysta. Zaczynamy łapanie, szukanie nowych miejsc. Mam nadzieję, że ryby po powodzi nie uciekły. No i co? Szukamy bolenia. Jak tylko się ryba zamelduje na kiju, zaraz Wam damy znać. Zostawcie suba, trzymajcie kciuki, hej. No i pierwszy raz po dużej wodzie, jak najszybciej poznać rzekę. Pierwszy dryf zrobimy sobie taki 5 km, nie będziemy stawać na cumie, tylko zakładam mojego trilka 9 cm. Kto ma, ten <laughs> na pewno nie odda, ani nie odsprzeda, bo już naprawdę unikat, ale naprawdę daje takie ryby. No i co? Zrobimy sobie pierwsze takie 5 km dryfu, zobaczyć wszystko na echosondzie, czy się dno zmieniło, czy nowe przykosy usypało, czy woda coś zabrała. Najszybszy sposób, żeby właśnie namierzyć ryby, to szybki dryf po dwa rzuty, napływ, warkocz, napływ, warkocz, w środek klatkę, gdzieś pod trzcinki. Jak nic nie będzie, zrobimy drugi dryf na jakieś cykady, na jakieś woblery, które chodzą głębiej w toni wody. No a potem już będzie kombinowanie, będzie trzeba czekać, kiedy po prostu ryba nie odpali, ale mam nadzieję, że No muszą brać, muszą brać, bo to już jest naprawdę ich pora, listopad prawie, piękna polska złota jesień. No jak nie teraz czas na największego bolenia w życiu, no to kiedy? Już w tym roku złapałem dwie osiemdziesiątki, mam nadzieję, że dzisiaj pod kamerkę też się uda takiego złapać. A jak nie, no to co? No to tylko podziwiamy sobie kormorany i się będziemy delektować słoneczkiem, które zaraz się przebije przez tą mgłę. Dobra, atakujemy, nie marnujemy czasu. Ryba. I na trilka. Ale nie będzie duży. No i coś w tej Odrze po powodzi jeszcze pływa. O, malutki. Samiczka chyba. Trill dziewiątka. Moja ulubiona, najlepsza można powiedzieć przynęta. Troszkę zmodyfikowana, ale no, to nie jest ryba, po jaką żeśmy tutaj przyjechali. <laughs> Ale pierwsze koty za płoty. Dobra, wypuszczam. Może być tylko lepiej. No i pierwszy dryf, muszę powiedzieć, że zrobiony. No i na razie tylko jedna ryba, no kurde. Ale w końcu mgła już opadła i mam nadzieję, że zaraz te promienie słońca wodę trochę rozświetlą i coś ruszy. Wziąłem sobie teraz kasta, żeby pomiotać troszkę takimi cięższymi przynętami po 30 gram. Spróbować przy dnie, no ale ani przy dnie, ani z powierzchni. Jedna rybka, zero brań. Robimy zaraz nawrotkę i powtórzymy jeszcze raz, no bo robiliśmy pierwszy dryf w mgłę, teraz robimy, jak już wszystko ładnie osiadło, już słońce pięknie wyszło, już się zrobiło cieplutko. Może to będzie jakiś impuls, żeby zażerowały, no ale na razie <laughs> nie wygląda to kolorowo. Dobra, zawracamy. Szybka decyzja, zmieniamy miejsce, bo drugi dryf i jeszcze gorzej niż za pierwszym razem, dlatego nie marnujemy tutaj czasu. Płyniemy na wewnętrzne zakręty, na pozalewane piaski, łachy. Zobaczymy, co tam się wydarzyło. No jak mówię, jest po wielkiej wodzie, po powodzi. Teraz te ryby znaleźć od początku, wszystko szukanie od nowa. No zobaczymy, może tam wypłaci. Mam już taki odcinek sprawdzony z tamtego roku. Oczywiście, sprawdzony <laughs> z tamtego roku, zobaczymy.
Atakujemy. Panie, włączaj kamerę, zapinaj pasy, bo to będzie szybka podróż. I mamy rybkę. Po tak długiej przerwie w końcu się coś zameldowało. Ale czy to nie będzie podwieszona ryba? Chyba szczupak będzie. <laughs> Obślizgun! Nie wierzę, obślizgun! <laughs> Szczupakabra. Ło, jeszcze teraz wpadnę przez niego. Taki oto szczupaczek, który miał być przez chwilę boleniem. Pogoda się strasznie zepsuła. Było słońce, teraz mamy typową zgniłą jesień. Była polska złota jesień, teraz polska zgniła jesień. No ale dobra, coś się ruszyło pomału, wypuszczamy i łowimy dalej. No i co? 20 km rzeki, dobre 20 km dzisiaj rzeki zrobione. I bolenia jak nie było, tak nie ma. Jeden dostał po zębach, no i to było na tyle. Ale jak widać już zmiana pogody i teraz nie wiemy, czy ta zmiana pogody to wpłynie na korzyść, czy wpłynie wręcz przeciwnie. Ale mi się zdaje, że właśnie dlatego tych brań nie ma, bo już pogoda się zmienia i dlatego one po prostu nie żrą. Założyłem teraz dziewiąteczkę ze sterem, próbuję głębiej, tak no głębiej w pół toni, ale naprawdę nie ma w ogóle kontaktów. Do tego jeszcze się straszny wiatr zrobił, no i ciężko w ogóle w dryfie się pływa. No ale na sumie jak stoimy, no to Tak samo, nie ma nic, żadnych uderzeń, szkoda marnować czasu i stać na sumie, bo po prostu tych ryb nie ma. Trzeba namierzyć, gdzie one się grupują i wtedy jeszcze jakoś może coś uda się wydubać, ale na razie to jest <laughs> dramat, dramat jak to na każdej nagrywce. Przed nagrywką ryby biorą, przychodzi nagrywka i jest dramateiro, tak zwane dramateiro. Ale nie poddaję się, jest to dobrej myśli. Jeszcze dobre 2 godziny do zachodu słońca, 2,5 godziny może. Mam nadzieję, że jeszcze przed samym wieczorem coś wyjedzie. Ryba. Nie, no nie wierzę. Kolejny szczupak. Kolejny szczupak będzie. Klątwa bolenia dzisiaj jest naprawdę. Ciśnienie się na pewno zmieniło, bo jak już tutaj te obślizguny żerują. Oj. <laughs> Ładny boleń, ale już adrenalinka była, naprawdę. Już mi ciśnienie podskoczyło, bo naprawdę huknął jak stary. Jak stary boleń. Ładny boleń, ładny. Taki wcętki. Może Wam powiem trochę o moim sprzęcie, jakiego dzisiaj używam. No to tak, wędka 240 cm długości, aby sobie sprawnie daleko wabikami rzucać. Od 7 do 28 gram. Taka optymalna gramatura do takich woblerów do 10 gram. Myślę, że tak do 28 gram to jest wystarczająco. No i co, tu mam wędkę serii T-Pro Jigger Finesse, akurat to jest wędka przeznaczona do łapania na jigi, ale widzicie, jest bardzo sprężysta, fajnie trzyma rybę. Ryby mi się z tej wędki w ogóle nie odbijają. Kołowrotek Salmo 4000, plecionkę mam 0,17, troszkę mam plecionkę tutaj grubą. Na drugim kiju zawsze Mam cieńszą, ale tu akurat sobie wziąłem 17, silny nurt i walczy się nie tylko z rybą, walczy też się z nurtem i wolę jednak, żeby ten zestaw był przegrubiony, żeby ta plecionka była przegrubiona, niż potem mam płakać, że zakolczykowałem rybę i poszła z woblerem. Do cięższego łowienia wziąłem sobie kasta, wędka od Lusa, multiplikator też od Lusa, Pro T, wędka Speed Stick, multiplikator taki do 40 gram, to jest wędka do takiego łowienia przy dnie cięższymi wabikami. Już tutaj nawet mam, jak widzicie, założony przypon stalowy, bo nieraz są szczupaki, często odgryzają, dlatego tutaj sobie łowię z powierzchni na tego kija, a jak chcę przeorać po dnie jakimiś ciężkimi cykadami, to akurat mam Fatso 8 cm, myślałem, że będzie hitem na bolenia, no ale <laughs> spokojnie, jeszcze dam mu szansę nieraz, bo no dzisiaj po prostu ryba nie żeruje i myślę, że 8 cm na bolenia zrobi mega, mega, mega robotę. Kijek naprawdę szpada, szpada, troszkę jest za szybki do boleni, ale no mówię, no przy łowy szczupaków, sandaczy, to jest już tak do obławiania po wierzchu sobie połowię, potem biorę tego kija do obławiania dna, jak już z powierzchni nic nie zażera. No, 14 godzina, jeszcze dobre półtora godziny łowienia, wyciągam cumę, płynę w dryfie, do samochodu mamy tak jeszcze około 5 km, akurat myślę, że te półtora godziny się wyrobimy, już idziemy w dryfie bez żadnego rzucania cumy, chyba że jakaś ryba się zamelduje, no to szybko wrzucę cumę i jeszcze sobie troszkę poobławiamy. Dobra, lecimy. Ryba, ale będzie znowu szczupak. Nie wierzę, to będzie chyba trzeci szczupak dzisiaj. Na 100% będzie szczupak, bo inne branie, inna walka i podejrzewam, że to będzie taki sam pod 60 cm. A jak? Klątwa, klątwa i jeszcze raz klątwa. O! Takie bolenie dzisiaj, naprawdę. Takie bolenie, na zmianę pogody, takie bolenie. <laughs> Szkoda gadać. Płyń. Zmiana pogody, miały być bolenie, no i co? No i szczupaki, masakra, nie? Pierwszy raz chyba tak mam, że zamiast boleni łowię w hurtowych ilościach szczupaki, nie? Trzeci szczupak, masakra. Ach! Ale nie poddaję się, walczę dalej. Chociaż już wiem, że szanse są marne. Ale nie ma się co poddawać.
Jest. No i w końcu będzie ładny boleń. <laughs> Ale ładnie, ładnie chodzi. Już myślałem, że ten dzień będzie na straty, bo aura się strasznie zmieniła, ale szczelił jak zły samego napływu. No, żeby się tylko nie spiął, bo już dzisiaj, jak widzieliście, jakieś spinki były. Czy to będzie jesienna waga ciężka? No, taka może nie ciężka, ale to jest ryba 70 cm. Ale daje, to jest walka i z rybą, i z nurtem. Podbierak mi się tu troszkę jeszcze zaplątał, ale już jest gotowy. Straszną kondycję mają te ryby. Nie jest długi, ale jest szeroki. <laughs> No z kotwicy muszę wam powiedzieć, że ciężko je wyholować. No dawaj, dawaj, dawaj. Aaaa. Mamy go! <laughs> Mamy jesiennego bolasa. Tylko kabłąk otworzę. Proszę bardzo. Jaki krawężnik szeroki.
Piękna, szeroka ryba, naprawdę. Przepiękny bolas. Patrzcie, jaki gruby. Piękny, gruby jesienny bolasek. Ale krewka mu leci, trzeba go szybko do podbieraka. Jeszcze go tak przymierzę do miareczki. No nie ma 70, 69, 68, ale naprawdę przepiękna ryba. Już taki brzuszek ładny, patrzcie, no przepiękna ryba, naprawdę grubiutka. Dobra, wypuszczamy, wypuszczamy, wypuszczamy. Jest! <laughs> Ale już myślałem, że ten dzień będzie na straty, bo naprawdę mamy dzisiaj dwie pory roku. Najpierw było słońce, teraz strasznie się rozwiało i no nawet może dzisiaj jeszcze być deszcz, bo tak widzę chmury naszły z zachodu. No ale w końcu jest boleń, mam nadzieję, że to miłego początki. Atakujemy! No tak jak myślałem, że ryba jest po tej powodzi strasznie rozbita. Naprawdę jest ciężko, ciężko. Wiadomo, no są te ryby, ale są strasznie rozbite. Jeszcze w ogóle woda jest ponad, prawie pod 3 metry, nie? Jak była powódź, tutaj chyba była fala, akurat gdzie tutaj łowimy, to była fala 5 metrów z groszem, no to teraz jeszcze jest pod 3 metry. No ta woda jeszcze cały czas schodzi z tych zbiorników retencyjnych. Myślałem, że to będzie miesiąc po powodzi i szybko to ładnie zejdzie. Ale nie, nie, nie. Woda cały czas się utrzymuje wysoka, a te ryby są niepogrupowane. No, w każdej, może nie w każdej klatce, ale no, co kilka klatek jakieś są pstryki, ale to są pojedyncze ryby. To nie ma tak, że postawi się cumę i że te ryby się łowiło tak jak w tamtym roku, jak 2 lata temu. Ja już nie mówię, że jak kiedyś się łowiło po 10, po 15 z jednej klatki, ale chociaż te 3, te 5 rybek, 3 rybki, no to było o tej porze roku, to było normalne, ale naprawdę, no woda, duża woda zrobiła swoje, no i też jeszcze nie wiemy do końca, jaki to jest układ, teraz jaki układ dna się zrobił, bo tutaj zawsze były muldy, były przykosy, a teraz jest tak wysoka woda. Wiadomo, tam echosonda pokazuje, ale wszystko zostało rozmyte i trzeba się nauczyć od początku, gdzie te ryby teraz będą się grupowały. Kiedyś to płynęłem jak na swoje, a teraz od początku trzeba będzie wszystko się nauczyć. Wiadomo, te ryby też może z dużą wodą poszły w dół rzeki gdzieś. Mam nadzieję, że jeszcze się dobiorę do tych ryb, że jeszcze się będą grupowały i namierzę takie klatki, gdzie naprawdę to będzie przyjemne łowienie po kilka ryb.
No i co? Zawsze mogło być lepiej, ale nie ma też co narzekać. Tak jak przypuszczałem, było bardzo, bardzo ciężko. Pierwszy raz człowiek nie pływał, no można powiedzieć od września, ponad z półtora miesiąca człowiek nie pływał. No i co? No i coś się złapało, ale no szału nie ma, szału nie ma. Myślałem, że to będzie ostre jesienne żarcie, że będą po trzy bolenie z klatki, dwa na warkoczu, jeden na napływie, a to nie ma, guzik, guzik. Ryby są strasznie rozbite, ale jakieś rybki padły. Trilek zdał egzamin. No i co? Czekać tylko, jak to się wszystko uspokoi, jak ta woda zejdzie, jak się ustabilizuje, będzie te 1,20 m, to jest takie optimum tutaj, gdzie łowię na tym odcinku, te 1,20 m, 1,50 m. Jak już będzie ten piach widać, jak będą te przykosy. Mam nadzieję, że jeszcze te ryby w tym roku namierzę. I to jeszcze na pewno nie jest mój ostatni raz na boleniach, na pewno jeszcze się zemszczę za dzisiejszy dzień, chociaż mówię, nie był najgorszy, rybki jakieś padły, ładne też były rybki, były mniejsze, były większe, ale to nie było to, na co liczyłem, co było w tamtym roku, co 2 lata temu, no ale mówię, no była powódź, nie mogłem się spodziewać, że będą, no mówię, ryby pogrupowane w klatce po kilkanaście sztuk, ale naprawdę jeszcze się zemszczę, odegram na nich. Zostawcie subskrypcję, śledźcie filmy na kanale Fox Rage Polska i do następnego razu.